Jeszcze mamy chwilkę, poczekam na naszą godzinę. Równą godzinę. Równe 45. Jest! Witam wszystkich serdecznie. Witam na relaksie przy biurku. Magdalena Pawłowska. Słuchajcie, dzisiaj okazuje się, że mamy ostatnie nasze takie spotkanie w 2021 roku, ostatnie spotkanie przed świętami też, tak? I co? I ja bym chciała dzisiaj Was zaprosić do takiego rytuału przejścia, transformacji. Możecie go powtórzyć w Sylwestra. Jest to rytuał, który pozwoli nam puścić wszystko to, co nam nie służy i zaprosić do siebie, do swojego życia wszystko to, czego pragniemy. Wchodzicie w to? Okej. Dobra. To zaczynamy. Jakbyście mogli wstać z krzeseł? Wstajemy z krzeseł, ja przesuwam to moje krzesło, bo później usiądziemy. I słuchajcie, na początek to jest test, próba tego, co zrobicie na przykład w Sylwestra albo później po zastanowieniu się, bo pewnie nie wszyscy są gotowi, nie wszyscy z Was mają w sobie te... Nie wszyscy wiedzą, co chcą puścić, czego nie chcą już w tym roku, tak, co chcą pożegnać. Więc wy sobie przemyślicie to wszystko, tak? I powtórzycie to. W takim razie ja dam przykład. Puszczam lęk i niepokój. Nie chcę więcej lęku i niepokoju w 2022. Żegnam się z lękiem z 2021 roku. Żegnam również choroby, tak? To takie ogólne sprawy. Żegnam wszystkie choroby z 2021 roku. Puszczam je. I słuchajcie, w związku z tym, że my je puszczamy, my musimy rozluźnić ręce, całą tą obręcz barkową. Nie trzymamy się kurczowo chorób. Wiecie o tym, że też choroby mają takie działanie, że W chorobie pozwalamy sobie odpocząć, pozwalamy sobie na większy, no nie wiem, relaks, błogość. Czujemy się słabo, czasami za dużo jest tej mocy w naszym życiu i my po prostu, ta moc nas przytłacza i chcemy być słabi, mówimy, kurczę, ja już chcę być słaba, w związku z tym przychodzą do nas choroby, tak? Bo to jest taki proces. My chcemy puścić, pożegnać choroby, pożegnać lęk. Nie trzymamy się ich. I co robimy? Wytrząśniemy wszystko to, co chcemy pożegnać w 2021 roku. Nie chcemy tego w 2022. Także puszczamy, rozluźniamy naszą obręcz barkową, machamy, stoimy pewnie na stopach i wytrząsamy to wszystko. Zrobimy wdech, ręce do góry, wyciągniemy się, złapiemy kciuk za kciuk, czujemy, nie trzymamy już tego, przechylimy się w jedną stronę, poczujemy, jak uwalnia się cały nasz jeden bok, wracamy do centrum, uwalnia się drugi bok, czujemy rozpięcie wszystkich mięśni z boku, wdech i wydech, znowu puszczamy. Chciałabym, żebyśmy wymasowali również tutaj tę część, to też jest ważne, bo od tego przechodzą te wszystkie mięśnie, czyli masujemy odcinek tu piersiowy, naszą klatkę piersiową, wymasujmy. Tutaj też są punkty spustowe, może być tak i powięź, tak, może być tak, że poczujecie ból, że poczujecie w takich miejscach, że znajdziecie miejsca, w których ten ból jest większy. I właśnie w tym miejscu masujemy takimi ruchami okrężnymi. Tak? Nie boimy się tego bólu. Jeżeli nie dajecie rady zrobić tego dwoma rękami równocześnie, robicie raz z jednej strony, raz z drugiej strony. Mnie na przykład tu boli, tuż przy pasze, nad piersią. Tak? Tu czuję, że mam mięsień, który trzymał, który nie chciał puścić. Okay. Z jednej strony, z drugiej strony. To oczywiście też ma dobry wpływ na całą naszą klatkę piersiową, na całe ciało, regeneruje nas. Nawet jeżeli nie chcecie niczego puszczać, także to też jest dobre. Jeszcze chwila. I w obręczy barkowej to, co trzymamy, również pomasujmy nasze całe ramiona, pouciskajmy ramiona.
To też ma wpływ na to, żebyśmy mogli puścić, żebyśmy rozluźnili te ręce. Puszczamy, puszczamy, po prostu puszczamy. Otworzymy ręce, przechylimy, wypchniemy nadgarstki do przodu, uwalniamy barki, barki idą w dół, uwalniamy też szyję, szyja idzie do góry, czyli tutaj w ten sposób. Zróbmy ten ruch. Zamykamy i otwieramy. I słuchajcie, jak właśnie otwieramy, pomyślmy o tym, że otwieramy się na to, co chcemy otrzymać w 2022 roku. Chcemy zdrowie, chcemy radość, jesteśmy otwarci, tak? Wyciągamy rękę właśnie po to. Jesteśmy gotowi na to, żeby otrzymać. I powiedzcie to sobie w sercu. Chcemy otrzymać zdrowie. Już pożegnaliśmy choroby i lęk. Chcemy otrzymać i otrzymujemy zdrowie, radość, wolność, wdzięczność. Jeszcze chwilę trzymamy tak ręce. Czujemy, jak nam się tutaj naciąga ścięgno, nerwy. I znowu puszczamy, rozluźniamy ręce. Rozluźniamy. W związku z tym, że chcemy dużo otrzymać w nowym roku, otwórzmy się szeroko na to. Również przejdziemy do rozkroku. Mamy pozycję szeroką. Wszystko to, co jest dla nas, my jesteśmy gotowi, żeby to otrzymać. Otrzymamy to wszystko. Tylko musimy zaufać. Zaufać życiu. I w tej pozycji poczujmy, jak nasze stopy pewnie stoją na podłożu. Mamy pewne oparcie. Poczujmy nasze szerokie ramiona. Możecie zamknąć oczy. Poczujmy nasze dłonie. Nasze dłonie gotowe są do otrzymania. Nasze całe ciało gotowe jest na to, żeby otrzymać zdrowie, żeby otrzymać pewność siebie, poczuć pewność siebie. Właśnie w tym zaufaniu, poczuć się w tym pewnie. 2022 rok jest dla nas.
Jeszcze chwila. Poczujmy wibrację w rękach, w dłoniach. Może być tak, że poczujecie ciepło albo mrowienie. Tutaj staramy się wydłużyć szyję. Cały czas klatka piersiowa otwarta. I bardziej otworzymy naszą klatkę, poszerzymy ten zakres. Poczujcie, jak nasze łopatki łączą się, jak klatka piersiowa wysuwa się do przodu. Mostek kieruje się do góry. I właśnie tutaj poczujmy, że otwieramy nasze serce na to wszystko, również na czucie ciała, na naszą wrażliwość. Niezależnie od tego, na jakim stanowisku jesteście, kierowniczym czy niekierowniczym, każdy z nas jest wrażliwy. I to jest dobra cecha, tak? To nie jest słabość. Nie bójmy się być wrażliwym. Wdech i wydech. Rozluźniamy ręce, rozluźniamy ramiona. I jeszcze raz wdech. Ręce do góry, złapiemy kciuk za kciuk, znowu przeciągamy się do góry. Wyciągamy boki tułowia. Ustawcie dobrze miednicę, żeby nasz kręgosłup mógł się dobrze ustawić. I wydech, ręce w dół. Położymy na chwilę ręce na biodra. Cały czas nasze stopy patrzą do przodu. Wydłużymy tułów i pochylimy się na chwilę. Popatrzymy w podłogę. Poczujemy tyły nóg, jak się rozciągają. Poczujmy, że nie tylko klatka piersiowa jest otwarta, ale również całe nasze ciało. Nie mamy już przykurczonego ciała, nic nas nie ogranicza. I tak właśnie jest w 2022 roku, słuchajcie. Otwieramy się na wszystko, co jest dla nas. Wdech, wydech. Zginamy nogi w kolanach, rozluźniamy ręce. Skłaniamy się do dołu, czujemy ciężar naszej głowy, wydłuża się nasza szyja. Rozluźniamy barki, totalny luz. Możemy się rozluźnić w 2022 roku. Nie musimy się spinać, nie musimy trzymać niczego na siłę. Tym bardziej nie musimy się trzymać tego, co nam nie służy. I powoli, powoli, okrągłymi plecami przechodzimy do pionu.
Powoli też otwieramy oczy. Jeszcze raz zrobimy wdech. Unosimy ręce do góry, wydłużymy szyję, czubek głowy kierujemy do sufitu. Wydech. Siadamy na naszym ulubionym krześle. To krzesło jest fajne, chociaż siedzieć na nim nie jest jakoś super przez tyle godzin, prawda? I co chciałabym, żebyśmy zrobili? Chciałabym, żebyśmy poczuli nasze serce. Wszyscy kładziemy prawą rękę na sercu, lewą rękę na brzuchu. I zrobimy dynamiczne wydechy nosem. Starajcie się to robić zawsze nosem, w każdym swoim tempie, ale jeżeli to będzie bardziej dynamiczne, szybsze, to wtedy poczujecie swoje serce o wiele mocniej. Chciałabym, żebyśmy wszyscy poczuli to serce. Tak? Zamykamy oczy i staramy się wydychać powietrze nosem w sposób dynamiczny. Wdech jest brany automatycznie, nie skupiamy się na wdechu. Poczujcie również, jak pracuje brzuch pod lewą ręką. Długa szyja, zamknięte oczy. Wydychacie w takim tempie, w jakim możecie. Nasz brzuch pracuje jak miech. I bierzemy wdech głęboko do brzucha. Uspokajamy nasz oddech. Poczujmy nasze serce pod dłonią. Oddychamy spokojnie. Wydłużmy kręgosłup, szyję. Skierujmy czubek głowy do sufitu. Poczujmy nasze ciało, nie tylko serce. I to serce bije dla nas, to ciało służy nam. Podziękujmy za to ciało. Poczujmy wdzięczność. I wyobraźmy sobie, jest 2022 rok.
Mamy za sobą to, co nam nie służy. Pożegnaliśmy to i otwieramy się na to, czego pragniemy. Na zdrowie, na miłość, na obfitość, również finansową, na radość. I poczujmy, jakbyśmy to już mieli. Mamy to już, słuchajcie. Jest 2022 rok i to wszystko do nas przyszło. Niech nasze ciało i nasze serce poczuje. To wszystko jest nasze. To, czego pragniecie, jest wasze. Uśmiechamy się do serca, do ciała i również do siebie. Zrobimy wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. I powoli na wdechu otwieramy oczy. Rozluźniamy ręce. Ręce na uda. Wydłużmy jeszcze kręgosłup, czubek głowy do sufitu. I spróbujcie się uśmiechnąć na twarzy. Ja Wam bardzo dziękuję za wspólny czas. Chciałabym Wam bardzo podziękować za cały rok. Cudownie. Naprawdę. Mega wdzięczność. Uwielbiam Was i uwielbiam pracę dla Was. Bardzo dziękuję. Życzę Wam wesołych świąt w imieniu swoim, ale również całego zespołu tutaj, który czuwa nad tym, żeby te transmisje były na czas zgrane, żeby były w odpowiedniej jakości. Tak, bardzo Wam dziękuję. Wiecie, gdzie mnie znaleźć? Yoga z Magdą @gmail.com. Jestem na Facebooku, Magdalena Pawłowska, Good Vibes Yoga, Magdalena Pawłowska, grupa Yoga z Magdą. Także jeżeli macie pytania, walcie śmiało. I taka prośba o wypełnienie ankiety. Link do ankiety jest podany pod transmisją, ewentualnie w czacie, ale chyba pod transmisją. I ja Wam bardzo dziękuję. Jeszcze raz wesołych świąt, zdrowia, szczęścia, spełnienia Waszych pragnień, marzeń W 2022 roku, słuchajcie. Do zobaczenia. Wielkie dzięki. Pa.